Jestem totalną przeciwniczką marki Shein. Dlaczego uważam ją za absolutne zło i chciałabym, żeby zniknęła z branży? Dzisiaj porozmawiamy o fenomenie chińskiej marki, która przez ostatnie lata bije rekordy popularności. Kosztem nas wszystkich. Jest rok dwa tysiące ósmy. W Chinach powstaje marka Shein. Pewnie jesteście zdziwieni, ale to jest prawidłowa wymowa nazwy tej marki. Szybko staje się gigantem, który po pierwsze reaguje bardzo szybko na trendy w modzie, sprzedaje ogromne ilości ubrań po bardzo niskich cenach. Wyobraźcie sobie, że w zeszłym roku aplikacja w Polsce była jedną z piętnastu najczęściej pobieranych aplikacji. W Stanach w tym roku również należy do czołówki ściąganych aplikacji. Na markę Shein musimy patrzeć w szerokim ujęciu. Z jednej strony patrzymy na producenta, który namawia nas do bezmyślnego konsumpcjonizmu, kupowania jak najwięcej, jak najczęściej. Z drugiej strony nie możemy zapomnieć o warunkach pracy ludzi w fabrykach. Plus do tego negatywny wpływ Shein na środowisko naturalne. Zacznijmy od masowej produkcji, która ma zaspokoić nasz niepohamowany konsumpcjonizm. Jej szalone tempo, błyskawiczne reakcje na trendy, niskie ceny, rabaty, darmowe wysyłki to są cechy charakterystyczne Shein. Produkcja opiera się na rozsławionym przez właścicieli Zary czy H and M modelu test and repeat, czyli na początku produkuje się małe ilości danego modelu, pięćdziesiąt sto sztuk, i jeśli zaczyna on się dobrze sprzedawać, wtedy rozpoczyna się wielko, wielka, wielomilionowa produkcja, a jeśli nie, produkty ściągane są z rynku i wyrzucane. Tylko sześć procent zapasów w magazynie Shein zostaje w nim dłużej niż dziewięćdziesiąt dni. Za gigantyczną produkcją stoi cała sieć chińskich podwykonawców. Shein, podobnie jak popularne sieciówki, nie ma własnych fabryk. Według raportów organizacji non-profit, takich jak Public Eye czy Fashion Revolution, warunki pracy w tych fabrykach są złe. Zagrażają zdrowiu i bezpieczeństwu pracowników. Badania wykazały, że pracownicy w tych fabrykach są często narażeni na zanieczyszczenie powietrza. Woda, która jest używana w tych fabrykach, często jest zanieczyszczona chemikaliami i innymi negatywnymi substancjami. Fabryki te często nie spełniają standardów bezpieczeństwa pracy. Pracownicy często pracują po piętnaście godzin dziennie, siedem dni w tygodniu i przysługuje im tylko jeden dzień wolnego w całym miesiącu.
W niektórych przypadkach pracownicy są nawet zmuszani do dwudziestoczterogodzinnej pracy. Pensje pracowników często nie wystarczają na pokrycie podstawowych potrzeb życiowych. Te okropne warunki pracy zaraz po tej masowej produkcji to dla mnie kolejny powód, dla którego chciałabym, żeby ta marka przestała istnieć. Kolejnym obszarem negatywnego wpływu Shein jest jego wpływ na środowisko naturalne. Ogromna ilość produktów Shein jest uszyta z poliestru, czyli syntetycznego materiału ropopochodnego, albo bardzo złej jakości bawełny. Jakość często odbiega od tego, co widzimy na zdjęciach w sklepie w internecie. I teraz wyobraźcie sobie, że dostajecie taką kupioną przez siebie bluzkę, która wygląda w rzeczywistości zupełnie inaczej niż to, co widzieliście w sklepie. Albo od razu ląduje ona do śmietnika, bo Wam się po prostu nie podoba, albo najwyżej po dwóch, trzech praniach i tak ją wyrzucicie, bo jest tak złej jakości, że nie nadaje się do używania dłużej. I teraz pomyślcie, jaką masę śmieci produkuje Shein, jeśli to wszystko, co kupujemy, i tak w bardzo krótkim czasie wyląduje w śmietniku. Shein wysyła swoje produkty do ponad stu pięćdziesięciu krajów. Pomyślcie tylko o emisji dwutlenku węgla, nie tylko z dostaw tych produktów, ale też i zwrotów. A poza tym bardzo często te zwroty w ogóle nie trafiają ponownie do sprzedaży, bo jest to o wiele bardziej kosztowne niż po prostu wyrzucenie tych produktów na śmieci. Wiele niezależnych badań potwierdziło obecność szkodliwych substancji chemicznych w ubraniach Shein. Znaleziono ftalany, barwniki azowe, P F A S, formaldehyd i inne szkodliwe substancje chemiczne. Przerażające, prawda? Substancje te mogą być szkodliwe nie tylko dla pracowników fabryk, ale też dla użytkowników kupujących, dla nas. Oczywiście firma twierdzi, że stosuje się do wszystkich zasad dotyczących bezpieczeństwa produktów. Nie wiem, czy wiecie, ale istnieje taka globalna inicjatywa, Indeks Transparentności Mody, który klasyfikuje i ocenia marki modowe pod względem ich przejrzystości w zakresie działań społecznych, pracowniczych i środowiskowych. Jak myślicie, ile punktów na sto możliwych dostała w tym roku marka Shein? Zero. Dlaczego ten wynik jest taki niski? Shein nie ujawnia swoich dostawców. Oznacza to, że nie można się dowiedzieć, skąd pochodzą surowce do produktów, gdzie produkowane są te produkty lub jakie są warunki pracy w fabrykach. Shein nie publikuje też żadnych informacji o swoim wpływie środowiskowym. Co prawda marka Shein w tym roku zobowiązała się do tego, że zrobi coś w tym temacie, natomiast dopóki nie będzie żadnych konkretów i terminów i szczegółów dotyczących tych wszystkich spraw, Szczerze, wstrzymałabym się z jakimikolwiek zakupami w tym sklepie. Mało Wam jeszcze? W dwa tysiące dwudziestym trzecim organizacja non-profit Fashion Revolution opublikowała raport, w którym udowadnia, że marka Shein jest oskarżona o kopiowanie projektów innych firm. W niektórych przypadkach projekty Shein są niemal identyczne z produktami innych producentów. W dwa tysiące osiemnastym roku Levi Strauss oskarżył Shein o kopiowanie wzoru ściegu zastrzeżonego przez Levisa. Sprawa została rozstrzygnięta poza sądem. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku firma produkująca doktor Martens wniosła pozew przeciwko Shein o naruszenie praw własności intelektualnej. Sprawa nadal trwa. W dwa tysiące dwudziestym drugim Ralph Lauren pozwał Shein za wykorzystanie wizerunku, który był myląco podobny do jej charakterystycznego logo z graczem polo. Sprawa została rozstrzygnięta poza sądem. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Maison Clé, francuska marka modowa, oskarżyła Shein o kopiowanie niektórych swoich projektów. Shein nie odpowiedział jeszcze na zarzuty. Ja mam jeszcze jeden problem. Totalnie nie akceptuję wyretuszowanych zdjęć modelek, które zobaczycie w sklepie Shein. One mają bardzo wąskie talie. To są zdjęcia, które w bardzo prosty sposób mogą wywołać w młodych dziewczynach olbrzymie kompleksy. To podsumujmy sobie teraz wiedzę z dzisiejszego odcinka. Shein to platforma ultra fashion, która napędza masową produkcję odzieży. Według Rest of the World i Time w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Shein dodawał do sklepu między dwa a dziesięć tysięcy nowych modeli ubrań każdego dnia. Shein to złe składy ubrań i stosowanie szkodliwej chemii udowodnione przez niezależne badania. Shein to zerowa transparencja produkcji, brak oficjalnej informacji, gdzie i w jakich warunkach powstają ubrania z metką Shein, co oznacza również brak kontroli i wytycznych dla takich miejsc. W praktyce niezależne śledztwa wykryły łamanie praw pracowniczych na szeroką skalę. Shein to masowe plagiaty projektów innych marek i projektantów, brak poszanowania dla własności intelektualnej. I co dalej? Co my, zwykli konsumenci, możemy z tym zrobić? Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Zostawcie ją w komentarzu pod filmem. Dla mnie sprawa jest jasna. Nie kupować.